Hej, tu znowu ja, thegiercoman, na kanale Indie Games Polska ponownie. Znowu chciałem zaprezentować grę niezależną. Tym razem będzie to... No już, sorry, tutaj mam kabel od tego. Mam dość specyficzną grę, nazywa się Atom Zombie Smasher. Znacie już pewnie mnóstwo gier o zombie, o zabijaniu zombie, ale takie jeszcze nie znacie. Jest to gra taka jakby um, strategiczna. Nie jest, no strategiczna, jak najbardziej strategiczna. Zresztą zobaczycie sami, jak to wygląda w praktyce. Bardzo fajnie się prezentuje. Kontynu- będę kontynuował kampanię. Mm. Czekajcie, ja wrócę do tamtej mapki. Mm. Czy nie mogę? Chyba nie mogę. Chyba muszę, chyba muszę to po prostu... Okej, no to tak. A więc o co tutaj chodzi? Tutaj chodzi o to, aby te, te żółte, no to zacznę tak, te żółte punkciki na mapie to są ludzie. Te czaszki to są miejsca, z których będą wychodzić zombie. Mamy zrobić tak, aby ludzie przedostali się do helikoptera, czyli w miejsce, w które będzie tak jakby parkował helikopter. Nie wiem, czy to dobrze powiedziałem, chyba nie. Przylatywał helikopter i oni mają się tutaj dostać. Stawiamy helikopter gdzieś i mamy, znaczy mamy tutaj różne takie jakby dodatki, jest, żeby się bronić. Na przykład tutaj mamy jako, y, drużynę snajperów, którzy powiedzmy wycel- niech wycelują mm, tutaj. Okej. Teraz dynamity, gdzie mamy podstawić? No to ja podstawię w tych miejscach. I jeszcze tutaj drugi. Kolejny tutaj. No niech będzie. Następnie podstawię miny. Jedna z nich tutaj, kolejna tutaj i jeszcze jedna tu. No i teraz klikamy down, po czym mm, zaczyna się misja. Zombie zaczynają wychodzić i zaczyna się ta masakra. Teraz helikopter nadlatuje i jak widzicie, ludzie wchodzą do tego helikoptera. Maksymalnie on mieści trzydzieści i naszym zadaniem jest uratować, tutaj jest pokazane, ilu ludzi mamy uratować, trzydziestu. Jest pokazane, ilu naukowców uratowaliśmy. Na mapce jest jeden naukowiec, on jest tutaj, zaznaczony na niebiesko. Tu jest, ile będzie jeszcze trwał dzień. Tutaj mamy, no po prostu jakieś menu. No menu, <laughs> zwykłe menu z dodatkami. I już misja, z tego co widzę, jest wygrana, bo ludzie, ludzie się zebrali w tym jednym miejscu i nie ma szans już, żebym przegrał po prostu. Oni wszyscy zaraz się tutaj wpakują. Ja zaraz wybuchnę dynamitami. No i bum.
No i proszę bardzo, koniec misji. Dziękuję, dobranoc. E, misja się kończy wtedy, kiedy wszyscy ludzie zostaną zabici. Nie jest to jakoś wprost pokazane, po prostu różowa kropeczka, czyli zombie nachodzi na to żółte, czyli ludzi. Okej, i tak to wygląda. Otrzymałem brązowy medal, uratowałem tyle, tyle ludzi, upgrade'ów nie dostanę. No właśnie, mogę sobie upgrade'ować na przykład te helikoptery, snajperów i tak dalej. Mm. To jest takie jak mam moje punkty doświadczenia, tutaj zaraz się wyświetlą, o właśnie tutaj Victory, czyli ta droga do zwycięstwa, tak. I właśnie dostaję tyle punktów, punkty za te miejsca zasilone przez zombie. No okej. No i pogorszy... Uuu, o, wow, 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 uuu, hu, hu. No nie jest najlepiej, <laughs> muszę przyznać, w tym moim mieście. Jest bardzo źle. Infekcja się rozwija, rozwija. Um. O, co mogę zrobić? O, mogę sobie coś ulepszyć. Popatrzcie, nie wiedziałem o tym. Ilu naukowców uratowałem? dwunastu, czyli, czyli nic nie mogę kupić. Okej. No trudno. To jedziemy z czymś łatwiejszym, bo nie chcę tutaj zbyt mocno przegrywać na, na gameplayu. Ale gra jest w każdym razie bardzo fajna, polecam ją. Ona była dołączona do paczki Humble Indie Bundle. O, tylko dwa miejsca, z których wychodzą zombie, to jest bardzo mało. No i bardzo miło. Zresztą aż trzy miny mogę postawić. No czemu by nie? I tutaj jeszcze miny. Okej, to jest taka jakby wieżyczka, która będzie się przemieszczać po mapce i chronić ludzi. E, powiedzmy, że tą wieżyczkę postawię tutaj, bo tu już są snajperzy. Tą wieżyczkę tutaj i helikopter, miejsce, gdzie on będzie parkował, przylatywał. No niech będzie tutaj, zobaczymy jak to wyjdzie. Let's go! Okej, super. Nie wiem, co to jest nawet. Jakiś Space Hammer czy coś takiego. A, to będzie się teraz ładować. Wow. E, nie wiem, co to ma być. Nie wiem, co to jest, nie mam pojęcia, nie używałem tego. Mamy uratować sześćdziesiąt ludzi. sześćdziesiąt, tak. Okej, tutaj z tego co widzę już się... Może sobie posteruję troszeczkę wieżyczką. Podratuję ludzi. O tak, strzelajcie, strzelajcie. Świetnie, świetnie. Już wygrałem, już stu trzynastu uratowałem. Wow. To była bardzo szybka akcja. No i dostałem srebrny medal. I jakiegoś achievementa. Ekstra. Wow, super. O, popatrzcie. Od teraz ten teren jest mój. Mhm. Mm.
Ups, to nie wygląda dobrze. Tutaj mamy takie historyjki właśnie. Okej, jedziemy dalej. No i świetnie, jeszcze bardziej zainfekowany. Sprawdzę, ile już trwa ten gameplay. Co mogę wam jeszcze powiedzieć o grze? Nic chyba. Więcej informacji macie może na stronce mojej. Artykuł macie w opisie. Na pewno jeszcze artykułu nie ma, ale na pewno go napiszę. Dobrze, także... Um, to jest już nasze. Co mogę tutaj robić? Chyba nic. O, odblokowałem coś w laboratorium. Dobrze, coś jeszcze tutaj uratuję. Tutaj na przykład. Całkiem niedaleko. U, to wygląda troszeczkę trudniej. To są barykady, które mogę postawić gdziekolwiek tylko chcę. I <laughs> zawsze jakoś pechowo stawiam. Blokuję, blokuję ludziom przejścia, niestety. Um. Dobra, jak na razie tym się nie będę zajmował. Ścianki postawię aktualnie podczas już rozgrywki samej. Tutaj. Czemu by nie tutaj? Snajperów jeszcze postawię. Tutaj tak, żeby obejmowały oba tunele. O, no i co jeszcze mogę tutaj? Zablokować im przejście do naukowców. To by było dobre. Bardzo nawet. I przejście postawię tak nieopodal zombie. Nie wiem, czy to mi się opłaca. Ups, może lepiej jakoś tutaj. Dużo naukowców jest na mapie, z tego co widzę. Tu jest dużo ludzi też. Bardzo w ogóle jakaś zaludniona mapa. No ale niech będzie. Jedziemy z grą. Nie jestem w tym jakimś mistrzem, ale gra się bardzo przyjemnie, także. O, widzicie te różowe kropki duże? To są te zombie silniejsze. Um, jeszcze, jeszcze z nimi nie miałem jakiegoś kontaktu. Nie wiedziałem w ogóle, że coś takiego jest w tej grze. No ale teraz już wiem, z tego co widzę, to one chyba raczej... <laughs> No nie jest... A, czekajcie. One... No, myślałem, że zg- zombie zgniata zombie. No to by było bardzo miło z, ze strony zombie. Ale no cóż, niestety tak nie jest. No, także pokazałem kilka elementów fajnych. Chciałem zrobić recenzję, ale pomyślałem jednak, że nie, dlatego że nie przeszedłem tej gry i nie ma co robić recenzji z gry, której jeszcze nie ukończyłem. Po prostu to się nie opłaca. O, jeszcze troszeczkę. Oż, no kurczę, trzech zabrakło. No to, czyli że co, teraz już nie mam szans prawdopodobnie. Jedyne, co mi pozostało, to nic mi nie pozostało właściwie tutaj. W parku, gdzieś w helikopterze, żeż trzech mamy jeszcze do uratowania. O, wszyscy zginęli. No proszę bardzo. No nic. To na tyle z tego gameplaya. Mam nadzieję, że gra zachęciłem was do gry w to, bo gra się naprawdę przyjemnie. No, to to było na tyle. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Hej.